Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Rutkowski, reprezentuję Narodowy Instytut Onkologii im. Marii Skłodowskiej-Curie i Polskie Towarzystwo Onkologiczne. Proszę Państwa, opowiem Państwu dzisiaj o raku kolczystokomórkowym i podstawnokomórkowym skóry. To są bardzo częste nowotwory, ale niestety równie często o nich zapominamy. Ponieważ w większości przypadków, myśląc o nowotworach skóry, tych groźnych, myślimy o czerniakach. Czerniaki rzeczywiście stanowią mniejszość nowotworów skóry, ale odpowiadają za większość niepowodzeń naszego leczenia. Dlatego one są takie groźne i tak często o nich mówimy. Ale tymczasem okazuje się, że tak zwane niemelanocytowe nowotwory skóry, czyli te, które nie są związane z komórkami barwnikowymi, choć mogą również być zabarwione, to są najczęstsze nowotwory u osób naszego koloru skóry, czyli większości obywateli Polski. To są raki skóry, które wywodzą się albo z warstwy podstawnej skóry, które nazywamy inaczej rakami podstawnokomórkowymi, albo raki, które wywodzą się z nabłonka, z naskórka i to jest tak zwana warstwa kolczysta skóry i nazywamy je rakami kolczystokomórkowymi lub rakami płaskonabłonkowymi. Jeżeli myślimy w ogóle o wszystkich nowotworach złośliwych, to raki skóry mogą stanowić między 50 a 75% wszystkich nowotworów złośliwych, które występują u ludzi właśnie naszego koloru skóry, a jednocześnie raki skóry stanowią, tak jak powiedziałem, większość w ogóle wszystkich nowotworów też skóry, 97%. I najczęstszy jest ten rak podstawnokomórkowy, który stanowi około 70-80% wszystkich raków skóry, a na drugim miejscu plasuje się rak kolczystokomórkowy, który odpowiada za około 20, ale czasem może już do 30% zachorowań, z którymi mamy do czynienia właśnie wśród raków skóry. Inne są bardzo rzadkie. To, co jest też bardzo ważne, to jest to, że tak naprawdę nowotwory skóry mogą wystąpić w każdym wieku. No, ultra rzadko u dzieci, ale generalnie mówimy o osobach dorosłych i tutaj zachorowalność rośnie z wiekiem, ale może występować również u osób młodych. Jednak większość tych nowotworów występuje w wieku podeszłym. Jeżeli patrzymy na całe nasze życie, to u osób o jasnej karnacji ryzyko zachorowania na raka skóry przekracza w ciągu naszego życia 20%. Ale po 60-65 roku życia 40-50% osób, czyli około połowy, ma szansę zachorować na raka skóry. A najczęściej chorują osoby, które mają ponad 70 lat, czyli nasi seniorzy.
Tak naprawdę według statystyk co roku w Polsce diagnozowanych jest kilka tysięcy przypadków zachorowań na raka skóry. Ale musimy wiedzieć, że istnieje duże niedoszacowanie liczby tych nowotworów w naszym kraju, bo porównując z krajami, które mają precyzyjne rejestry oparte na wynikach badań mikroskopowych, okazuje się, że tak jak powiedziałem, to jest ponad połowa wszystkich zachorowań na wszystkie nowotwory rejestrowane u osób o naszym kolorze skóry. Jeżeli patrzymy na raka kolczystokomórkowego, to on wywodzi się z takiej warstwy właśnie kolczystej związanej z naskórkiem i jest agresywniejszy niż rak podstawnokomórkowy. Musimy o tym wiedzieć. Za to rak podstawnokomórkowy wywodzi się z błony podstawnej, na samym jakby dole skóry i to jest błona, która jest podatna na uszkodzenie przez promieniowanie ultrafioletowe i jednocześnie często tworzy nowotwory, ale te nowotwory są mało agresywne. Dlatego większość nowotworów skóry, czy raka kolczystokomórkowego, czy raka podstawnokomórkowego możemy wyleczyć miejscowo. Teraz wracając. Rak kolczystokomórkowy, tak jak powiedziałem, rozwija się w naskórku. Najczęściej występuje w regionie głowy i szyi. Dlaczego? Dlatego, że bardzo ważne jest to, że te nowotwory rozwijają się głównie w miejscach, które są związane z nadmierną ekspozycją na promieniowanie ultrafioletowe. Głównie to jest promieniowanie słoneczne, szczególnie długotrwałe. Tu jest ważne, ile w ciągu życia przyjęliśmy tej dawki promieniowania ultrafioletowego. W związku z tym, jeżeli mówimy o głowie z szyją, to ona jest najbardziej narażona naturalnie na słońce, ponieważ jest po prostu wystawiona. Nawet jak jesteśmy ubrani, to przecież nie zakrywamy twarzy. W związku z tym też trzeba wziąć pod uwagę, że osoby, które często przebywają na słońcu, z różnych przyczyn, ale głównie zawodowych, są szczególnie narażeni w ciągu swojego życia na ten nowotwór. To są rolnicy, sadownicy, ogrodnicy, rybacy, pracownicy budowlani i wszystkie zawody, które inne, rzadsze wiążą się właśnie z częstym przebywaniem na świeżym powietrzu, na słońcu. Ale generalnie zachorować może każdy z nas. Pamiętajmy o tym. I każde oparzenie słoneczne, każde nadmierne zabarwienie naszej skóry, szczególnie jeżeli to się powtarza w ciągu naszego życia, bo lubimy uprawiać sport. Bardzo dobrze, że lubimy, ja też lubię, ale chodzi o to, żeby do tego przebywania na słońcu się właściwie przygotować. I ten drugi nowotwór, rak podstawnokomórkowy skóry, który rozwija się z warstwy podstawnej i bardzo rzadko tworzy przerzuty, również najczęściej występuje w obrębie głowy i szyi. Ponad 80% raków skóry tam występuje. Tam też trudniej leczyć te nowotwory, dlatego że skóry jest mniej.
I też ważna jest nasza estetyka oczywiście. Pozostałe 20% występuje na tułowiu i kończynach. I to również szybko rosnąca zachorowalność, czyli liczba przypadków nowych raka podstawnokomórkowego jest związana z nadmierną ekspozycją na promieniowanie ultrafioletowe, szczególnie powtarzaną w ciągu życia. Niestety wraz ze zmianą naszych zachowań, tak jak powiedziałem, możemy chorować również w młodym wieku, ale najbardziej narażone są osoby, które najczęściej długotrwale przebywają na świeżym powietrzu, na słońcu, często zawodowo, czyli powtarzam, rolnicy, sadownicy, ogrodnicy, rybacy, pracownicy budowlani. No, słońce niestety szkodzi, ponieważ słońce penetruje szczególnie promieniowanie UVA i UVB i my mówimy, że działa kancerogennie, czyli działa rakotwórczo. Nie ma, szczerze mówiąc, oprócz dymu tytoniowego bardziej rakotwórczej może substancji czy czynnika zewnętrznego, który działa na nasz organizm. Bardzo łatwo uszkodzić nasze DNA, nasze komórki właśnie poprzez promieniowanie ultrafioletowe, które jak jest coraz roku na rok coraz, coraz bardziej intensywne, musimy sobie zdawać z tego sprawę. Jeżeli w związku z tym nie chronimy naszej skóry, to dochodzi do rozwoju mutacji, czyli zaburzeń w obrębie materiału genetycznego, który jak się powtarza to takie mutacje już nie jest w stanie organizm zniszczyć takich nieprawidłowych komórek i rozwija się rak skóry. Tu Państwo widzą, jak skóra może być uszkodzona. Po jednej stronie mamy osobę w tym samym wieku, tylko z właściwą ochroną przed promieniowaniem ultrafioletowym, a po drugiej stronie tej samej twarzy zmiany, jakie są związane z uszkadzającym działaniem promieniowania ultrafioletowego, bo to nie to są tylko nowotwory. To są przebarwienia, to są zmarszczki, to jest generalnie proces starzenia naszej skóry i jest znacznie większy, jeżeli jesteśmy narażeni na promieniowanie ultrafioletowe. W związku z tym najłatwiej przed tym promieniowaniem ultrafioletowym chronić się za pomocą odzieży. To jest bardzo logiczne i bardzo proste, czyli jak wychodzimy na dwór, to przygotujmy się do tego. No i oczywiście na drugim miejscu to są kremy z filtrem, głównie z filtrem UV minimum 30, a tak naprawdę często w naszej szerokości geograficznej, przy naszym kolorze skóry 50. Jakie są czynniki ryzyka generalnie rozwoju nowotworów skóry? Bo to na pierwszym miejscu jest oczywiście słońce, na pierwszym miejscu jest promieniowanie ultrafioletowe, ale nie tylko. Czynniki genetyczne, czyli po pierwsze, jaka ta nasza skóra jest. Pierwszy fenotyp skóry to jest taki rodzaj skóry, która jest bardzo jasna, bardzo łatwo się oparza na słońcu, słabo bardzo się opala. Ale są też inne zespoły uwarunkowane genetycznie, jak choćby na przykład skóra pergaminowa, czy na przykład taki zespół Gorlina-Goltza.
Ale również czynniki środowiskowe, czyli na pierwszym miejscu mówiliśmy słońce. Na drugim miejscu również nowotwory skóry mogą być związane z uszkodzeniem przez promieniowanie jonizujące, czyli przez napromienianie choćby w wyniku pracy z substancjami promieniotwórczymi, ale również substancje chemiczne, również zakażenie wirusem HPV czy nikotynizm również prowadzi, czyli palenie tytoniu, do zwiększenia ryzyka zachorowania na nowotwory skóry. Również przewlekłe choroby skóry, szczególnie niegojące się owrzodzenie, czyli na przykład związane na kończynach dolnych z przewlekłą chorobą zakrzepowo-zatorową, czyli z żylakami, które powodują, że jest gorszy odpływ krwi żylnej ze skóry, ona jest gorzej ukrwiona, dochodzi do owrzodzeń, również cukrzycy. W związku z tym te przewlekłe, niegojące się owrzodzenia mogą być czynnikiem stymulującym rozwój raka skóry. No i tak zwana immunosupresja, czyli uszkodzenie naszego czy osłabienie naszego układu immunologicznego, która może być związana z innymi chorobami. No, oczywiście zakażenie wirusem HIV, ale również przewlekła białaczka, ale również stan po przeszczepieniu narządu, kiedy stosujemy leki zmniejszające aktywność naszego układu odpornościowego po to, żeby nie odrzucić przeszczepu. Na co zwrócić uwagę? Najczęściej raki skóry wyglądają w postaci guzka, w postaci zaczerwienienia, niegojącego się owrzodzenia. To jest taka ranka, co najpierw pojawia się, później trochę znika, ale później się znowu zaostrza. Jeżeli to trwa ponad 6-10 tygodni, warto jednak zwrócić się do lekarza, dermatologa, aby obejrzał tę zmianę, czy nie ma tam cech nowotworów skóry. No, widzą Państwo, że rak skóry może wyglądać bardzo różnie. To są i raki podstawnokomórkowe, i kolczystokomórkowe. Proszę zobaczyć, że to są różne zmiany, ale najczęściej one tworzą takie zaczerwienienie czy właśnie niegojącą się rankę. W związku z tym najważniejsze z naszej strony, to co możemy zrobić, to jest sama obserwacja naszej skóry. Jeżeli co 2-3 miesiące poświęcimy 5-10 minut na to, żeby naszą skórę obejrzeć i zobaczyć, czy na niej nie pojawiło się coś nowego albo coś, co było, nie zmienia się, nie powiększa się, no, to jest najprostszy sposób, żeby uratować sobie życie i żyć zdrowo. Na czym polega diagnostyka nowotworów złośliwych skóry, raków skóry? Po pierwsze, trzeba obejrzeć naszego pacjenta, obejrzeć państwa i ten charakterystyczny obraz kliniczny często nasuwa już podejrzenie, że to może być rak skóry. Posiłkujemy się również dermatoskopem czy dermoskopem, to jest taka Lupka zbrojona w światełko, na końcu oczywiście jest nasz umysł i oko. Oglądamy tym zmianę skóry i jeżeli zmiana jest podejrzana, to ostateczne rozpoznanie polega na pobraniu wycinka lub wycięciu zmiany z niewielkim marginesem, co może też mieć cechy leczenia. W związku z tym, jak leczy się nowotwory złośliwe skóry? Podstawą leczenia jest leczenie chirurgiczne. Ono nie jest rozległe z reguły. Po prostu trzeba wyciąć zmianę, najczęściej robimy to w znieczuleniu miejscowym i w 95-7% mamy sytuację, że zmiana jest już wyleczona. Inne metody obejmują takie leczenie miejscowe za pomocą kremów, też immunomodulujących, lub radioterapii. No i na końcu najważniejsze to jest to, co możemy zrobić w sytuacji, która kiedyś była uważana za nieuleczalną, czyli kiedy nie można było zoperować takiego nowotworu albo napromienić, albo kiedy on dał przerzuty. W tej chwili mamy metody immunoterapii. To są takie leki, które działają na nasz układ odpornościowy, nie bezpośrednio na nowotwór, tylko aktywują, wzmacniają ten układ odpornościowy po to, żeby sam walczył z nowotworem. I to jest zarówno w raku kolczystokomórkowym, jak i w raku podstawnokomórkowym w chwili obecnej stosowane. Drugim sposobem leczenia jest leczenie tak zwane celowane, czyli ukierunkowane molekularnie. Je stosuje się w nowotworach podstawnokomórkowych, w raku podstawnokomórkowym skóry i najczęściej są to tak zwane inhibitory szlaku Hedgehog. One mają też bardzo wysoką aktywność i działają bardzo szybko. Generalnie wybór terapii powinien być uwarunkowany, jeżeli mówimy o leczeniu miejscowym, po pierwsze obrazem klinicznym i histopatologicznym nowotworu, stopniem inwazyjności, to czy mamy tą immunosupresję, czy nie mamy, czy mamy ten układ odpornościowy sprawny, czy nie, efektem kosmetycznym, efektem funkcjonalnym i oczywiście indywidualnymi preferencjami pacjenta. W związku z tym najczęściej wybieramy chirurgię, ale nie zawsze ona jest możliwa do wyboru. Generalnie na stronie www.rakuv.pl i www.akademiaczerniaka.pl można znaleźć bazę placówek dermatologiczno-onkologicznych w Polsce, które zajmują się nowotworami skóry, gdzie również są prowadzone programy lekowe i dostęp do tych najnowocześniejszych terapii w sytuacji, kiedy sama chirurgia jest niewystarczająca. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i mam nadzieję, że przybliżyłem Państwu ten interesujący temat dotyczący nowotworów złośliwych skóry.